W piątek 22 października w Urzędzie Miejskim w Żarowie odbyła się prelekcja o początkach żarowskiego przemysłu, którą poprowadził Zbigniew Malicki.
Silesia. Powstała w 1858 roku, oczywiście na terenie Huty Idy i Marii, przy czym dopiero w 1800, no nie dopiero, w 1872 roku została przekształcona na Zrzeszenie Fabryk Chemicznych Silesia.
Inicjatorom chcę podziękować przy tej okazji, panie Tomku. To fajna inicjatywa. Bardzo, bardzo się cieszę, że jest ktoś, kto podejmuje te tematy.
Prelekcja odbyła się w ramach programu Biblioteka Dziedzictwa Kontynuacje, na realizację którego Fundacja Inicjatywa B otrzymała dofinansowanie z Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Ponadto przy budynku Urzędu Miejskiego w Żarowie stanęła także tablica informacyjna poświęcona dawnej działalności przemysłowej w Ida und Marienhut. Tablicę stworzyła Fundacja Inicjatywa B, a uroczyście odsłonili ją burmistrz Leszek Michalak oraz Tomasz Nycz.
Ma pełnić funkcję edukacyjną, poznawczą tego terenu.
Oprócz mapki dawnej osady przemysłowej można tutaj znaleźć informacje przygotowane przez Zbigniewa Malickiego oraz archiwalne pocztówki z kolekcji Biblioteki Dziedzictwa.